Zatrudniłem się w ogóle do pracy w 1962 roku. Jako młody człowiek wróciłem z wojska. Rzeczywiście od razu po roku czasu zostałem naczelnikiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Sejnach. Zmusiło mnie to do mobilizacji, do szerszego propagowania i zachęcania młodych ludzi do wstąpienia Ochotniczych Straży Pożarnych. W 1966 roku startowałem w pierwszych zawodach powiatowych w Sejnach. Z wynikiem rzeczywiście OSP Sejny zdobyło pierwsze miejsce. Po 4 latach znowu następne były zawody. Rzeczywiście wygrała wtedy jednostka OSP Pujsk. Cóż mogę powiedzieć w kierunku tych zawodów? Były moim zdaniem bardziej atrakcyjniejsze aniżeli w tej chwili, bo w tej chwili jest taka sytuacja, że te podawanie wody, uruchamianie motopompy, podawanie wody, co jest najatrakcyjniejsze, nie występuje. Natomiast wtedy trzeba było dojechać samochodem, dobiegnąć do samochodu 30 metrów, jechać samochodem 40 metrów, wyskoczyć z samochodu, pilować drzewo, belkę drzewa, następnie odrzucić belkę z drogi, podjechać, rozwinąć się z dwóch odcinków WŻW 75 i czterech odcinków WŻW 52 i obrócić tarczę i ugasić płomień. Takie były początki z tych zawodów. No rzeczywiście, jeżeli chodzi o dalsze zawody, nie pamiętam, ale to był chyba rok 74. 74 występowaliśmy na zawodach wojewódzkich w Białymstoku, gdzie nasze OSP Sejny zajęło drugie miejsce. Rzeczywiście tak żeśmy się dogadali wspólnie z komendantem, który wtedy był, Krachao, że oddaliśmy te pierwsze miejsce, nagrodę wzięliśmy za pierwsze miejsce, natomiast pierwsze miejsce oddaliśmy dla Choroszy ze względu na to, że bliżej tam było dla Komendy Wojewódzkiej w Białymstoku po prostu trenować tę drużynę, nie dojeżdżać do Sejn i w taki sposób żeśmy Po prostu sprzedaliśmy się. Jeżeli chodzi o dalsze sprawy, rzeczywiście jednostka wtedy liczyła ponad 100 osób, ponad 100 osób. Była młodzieżowa drużyna, żeńska drużyna i orkiestra była tak samo w jednostce OSP, gdzie w tej chwili, szczerze mówiąc, w tej chwili jest taka sprawa, że Ochotnicza Straż po nastąpieniu, gdy objęła zawodowa Straż Pożarna, Ochotnicza Straż Pożarna działa tylko statutowo. I jeżeli chodzi o zawody w dalszym ciągu, są. 4 lata temu jednostka OSP Sejny występująca w składzie młodzieżowej drużyny pożarniczej z technikum w Puńsku zajęła drugie miejsce. W przeszłym roku jednostka OSP nie startowała. Cóż mogę powiedzieć o zawodach? Rzeczywiście zawody są po to, żeby w jakiś sposób nauczyć się bardziej i szybko, sprawnie rozwijać sprzęt pożarniczy, sprawnie przygotować się do działań ratowniczo-gaśniczych i że rzeczywiście, żeby te jednostki rywalizują po prostu między sobą. Nagrody są, jeżeli chodzi o przygotowanie jednostek do tych zawodów, dosyć są trudne. Ze względu na to, że po zawodach, szczerze mówiąc, jednostki zajmujące pierwsze, drugie, trzecie miejsce, po prostu skromne, małe, małe nagrody otrzymują, a pracy jest dosyć sporo.
4 lata temu odbywały się zawody, gdzie startowały jednostki z terenu. To były zawody powiatowe, i pierwsze miejsce zajęła jednostka OSP Smolany. Rzeczywiście, młodzi ludzie dobrze przygotowani zajęli dobre. Startowali na zawodach wojewódzkich. Na zawodach wojewódzkich zajęli 7. miejsce, wysokie jak na Sejny, bardzo wysokie miejsce. Gratulacje dla OSP Smolan.
A gdzie się odbywały takie zawody?
Odbywały się tu w Sejnach na stadionie miejskim. Jeżeli chodzi o Sejny, jeżeli chodzi o zawody wojewódzkie, odbywały się przeważnie w Białystok. Przeważnie Białystok, w Mońkach były, ale to są młodzieżowe. Jeżeli chodzi o zawody, jeszcze mogę coś powiedzieć o sprawach młodzieżowych drużyn pożarniczych. W tej chwili na terenie gminy Sejny znajduje się, jest zorganizowanych dwie młodzieżowe drużyny pożarnicze w Krasnowie i w Berźnikach. Znajdują się oni w zasadzie przy szkołach w Krasnowo, bo to jednostka OSP Bubele i OSP Berźniki, ale w szkołach Poćkuny i Krasnowo. 4 lata temu jednostka startowała OSP Bubele, ochotnicza młodzieżowa drużyna pożarnicza startowała w zawodach w Mońkach, zajmując rzeczywiście dosyć dalekie miejsce 11. 11. No, jeżeli chodzi o to, za to pochwała jednostki bliższe Białegostoku wygrywają ze względu na to, że prawie każda gmina, prawie każda drużyna, która rzeczywiście startuje, posiada własne tory. Natomiast w Sejnach nie ma własnego, jednostki nie mają własnego toru, także przygotowują się tylko wtedy, kiedy już zbierają się do zawodów powiatowych. A w ostatnich chwilach to jest rzeczywiście za późno. Tam jednostki startują w szkole po prostu na wychowaniu fizycznym. Zajmuje się to sprawą.
Prowadzący wychowanie fizyczne na przykład zrobi 2 czy 3 razy dziennie tor przeszkód, wtedy młodzież jest przygotowana rzeczywiście cały czas. Czy ona startuje na zawodach, czy nie startuje, ale to mają we krwi. I jest z czego wybrać na zawody wojewódzkie czy powiatowe. Jeżeli chodzi o zawody, rzeczywiście, tak jak już mówiłem, że jeżeli chodzi proszę o zawody, bardziej były atrakcyjne zawody w tamtych czasach, aniżeli w tej chwili. Bardziej były atrakcyjne. Może
A ja mam jeszcze takie pytanie, a jakiego sprzętu używano na tych starszych, co kiedyś były zawodach?
no, jeżeli chodzi rzeczywiście, jednostki byli źle wyposażone, źle. Nie powiem, że źle. Jaki był okres, takie były. Tak samo. W tej chwili też samochody w jednostkach OSP są z demobilu, przekraczające nawet 30 lat eksploatacji z demobilu, tak jak w OSP w Bereznikach na przykład star 660 to już jest stan muzealny, a nie pożarniczy. Tak samo w tamtych czasach samochody były, Lublin na przykład, skrzyniowiec, nieprzygotowany do tego. Był to samochód ciężarowy, załoga siedziała z tyłu, motopompa była wyposażona, załadowana z tyłu na skrzyni, sprzęt pożarniczy był na skrzyni załadowany. Połączenie między załogą a kierowcą i dowódcą sekcji był sygnał dźwiękowy i to było takie. Jeżeli chodzi o <clears throat> oprócz samochodów, były motopompy Leopola w pierwszym rzędzie podstawowy, potem Polonia przyszła, Polonia PO3, Polonia PO5 już nowoczesna. Także jeżeli chodzi o motopompy, jeszcze startują, jeszcze w tej chwili na tych samych motopompach jednostki OSP startują na zawodach i gminnych, i powiatowych.